LeBron James with no regard for human life. Kevin Durant has won.
Look at this move from Chris Paul. Kobe, the acrobatic finish, and a chance for a three-point play.
Oh, my.
Oh, oh, yes, sir.
Dziś w N B A rozegrano piąty mecz finału w konferencji wschodniej, więc w przerwie na żądanie jesteśmy w Miami, gdzie miejscowi Heat przy remisie w serii dwa do dwóch podejmowali Indiana Pacers.
Gives it right back. Hill passing up shot.
Spotkanie kapitalnie rozpoczęli goście, choć należałoby raczej powiedzieć, że zrobili to Roy Hibbert i Paul George, bo aż siedemnaście z osiemnastu oddanych przez Indianę rzutów należało właśnie do tej dwójki.
They see that Hill. And they gets a good look for him. A beautiful pass, and this time Hibbert just puts it down.
Ten pierwszy trafił pod koszem cztery z siedmiu prób i zdobył dziesięć punktów, natomiast George szalał na dystansie, bo trzy z jego pięciu celnych rzutów pochodziło zza łuku, dzięki czemu miał aż trzynaście oczek.
seven oh run here by the Pacers, off to a good start. They lead.
Ten duet w pierwszej kwarcie był odpowiedzialny za wszystkie punkty Pacers i gościom to zdecydowanie służyło, bo prowadzili dwadzieścia trzy do dziewiętnastu. Kolejna odsłona także zaczęła się od popisów tej dwójki i po czternastu minutach spotkania przy wyniku dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu nadal tylko oni trafiali dla Indiany, a koszykarze Heat zaczynali się lekko gotować.
Andersen get involved. The shove by Andersen. Frank Vogel quickly out of the floor to keep Hansbrough away.
Marv, I think Anderson's gonna get thrown out here because of the shove.
You think? I don't. I don't think he'll get tossed. I think a technical, if there wasn't a double technical already.
I don't think it's gonna be a double technical because Hansbrough went down. Here's the little scrum between the two right here. Okay, there's, there's one right here.
Whoa.
Now watch the push right here.
And after the review, there is a flagrant one handed out
Chris Andersen zaraz jednak nieco ochłonął i przypomniał sobie, że zna dużo lepszy sposób na zatrzymywanie rywali.
to Chris Andersen. Good trap here by Miami. Hansbrough rejected by Andersen. That's his second block shot. And this will be one of those situations when we look back and see
Miami z minuty na minutę było coraz bliżej Pacers i nawet na sto pięć sekund przed przerwą doprowadziło do remisu po czterdzieści, ale do końca pierwszej połowy punktował już tylko David West i to Indiana prowadziła czterdzieści cztery do czterdziestu, a podkoszowy gości w drugiej kwarcie był nie do zatrzymania, zdobywając dziesięć oczek na skuteczności pięć na siedem z gry. Heat byli zatem w niezbyt komfortowej sytuacji i nic dziwnego, że LeBron James przed startem trzeciej ćwiartki, motywując swoich kolegów, używał tak mocnych słów, że realizator transmisji musiał je po prostu ocenzurować. Cenzury nie było za to na parkiecie, bo tam lider Miami do spółki z Udonisem Haslemem miał całkowitą wolność wyrażania opinii, co przyniosło taki oto efekt.
Haslem to the bucket.
Miami by one. They come out with a flurry at the start of the third. Seven unanswered.
Goście jeszcze do połowy tej kwarty trzymali się całkiem dzielnie, bo na nieco ponad pięć minut przed jej końcem był remis po pięćdziesiąt trzy, ale że gospodarze zaliczyli za chwilę serię siedemnaście do czterech, to było w zasadzie po zabawie. Po zabawie oczywiście dla Pacers, bo Heat bawili się w najlepsze i tak LeBron James trafił w tej odsłonie siedem z dziesięciu rzutów z gry, co dało mu szesnaście punktów, a oprócz tego dołożył jeszcze cztery asysty, co oznaczało, że brał udział w jedenastu z trzynastu skutecznych akcji swojej drużyny. Kiedy James zamiast rzutu wolał jednak podanie, to najczęściej wybierał Udonisa Haslema, a ten był w tym czasie bezbłędny, bo wszystkie jego pięć prób dystansowych znalazło drogę do kosza.
Haslem, yes! Haslem five for five from the field.
Jak widzicie, ten duet totalnie zdominował Pacers w trzeciej kwarcie i dzięki temu Heat pewnie prowadzili siedemdziesiąt do pięćdziesięciu siedmiu i w ostatniej odsłonie jedyne co się zmieniło to fakt, że gospodarze w najlepszym momencie uzyskali nawet piętnastopunktową przewagę. Indianie nie pomógł zatem nawet bardzo dobrze grający tego dnia Paul George, bo dwadzieścia siedem oczek, jedenaście zbiórek i pięć asyst to było za mało na LeBrona Jamesa, który miał trzydzieści punktów, osiem zebranych piłek i sześć kluczowych podań. W największej mierze to właśnie dzięki niemu zwycięstwo dziewięćdziesiąt do siedemdziesięciu dziewięciu pozostało w Miami i jego drużyna prowadzi w serii trzy do dwóch, więc jeśli w nocy z soboty na niedzielę polskiego czasu wygra w Indianapolis, to awansuje do wielkiego finału N B A. Gdyby tak się jednak nie stało i górą byliby wtedy Pacers, to o wszystkim zadecyduje noc z poniedziałku na wtorek, bo to właśnie wtedy możemy być świadkami meczu numer siedem, w którym gospodarzami będą Heat, no ale o tym, czy on faktycznie będzie, tak jak mówiłem, przekonamy się dopiero w niedzielny poranek i wtedy też prawdopodobnie po raz kolejny usłyszymy się w przerwie na żądanie.